Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak Alina Łopata Grabosz, czyli ta nasza wampirzyca, idzie do szkoły i idzie tam zrobić to, co ma, czyli pójść do szkoły i przedstawić się tym no nauczycielom i innym uczniom, co nie, ale dobra, zaraz pokażę wam tych no uczniów, co nie, no to dobra, no to już wam pokazuję tych no uczniów i nauczycieli, ale najpierw pokażę panią Niemilską, co ona robi tam, no to dobra, już wam to pokazuję powoli, no cześć, okej, to już wam to pokazuję, okej, no to tyle w temacie, już okej.
No to dobra dzieciaczki, a dzisiaj po raz kolejny przedstawię wam nową uczennicę, po raz trzeci w ciągu tych no 2 tygodni, a mianowicie przedstawiam wam Alinę Łopata-Grabosz, czyli kuzynkę Huberta Łopata-Grabosza, co nie, no to dobra, no to na razie tyle w temacie, już wam ją pokazuję, a teraz ty, Alina, no to jak przedstaw się tutaj przed klasą, co nie, no to się teraz tutaj kurwa przedstaw, co nie. Ale dobra, no to na razie tyle w temacie, co nie, ale dobra, chodź tutaj Alina i przedstaw się klasie, okej, no.
To już to powiedz, Alinka, okej.
No to dobra, dzień dobry, nazywam się Alina i chodzę tutaj do klasy trzeciej w szkole imienia Edwarda Gierka numer 31 w Chełmży, co nie, ale dobra, no to ja jestem już tutaj, co nie, i no to tyle teraz w temacie, co nie, no to dobra, mieszkam od jakiegoś czasu tam, gdzie Hubert, czyli mój kuzyn, co nie, ale dobra, no to tyle w temacie, już mogę, proszę panią, usiąść do ławki tam, gdzie siedzi Hubert, czy nie, no mi powiedz, okej, no to dobra, no to tyle w temacie, już tam możemy iść, co nie, droga pani, czy nie?
No to dobra, no to jak już się przedstawiłaś, to możesz teraz iść tam do ławk, tam gdzie siedzi Hubert, okej, no to jak, no to dobra, no to idź tam już usiąść, co nie, no to idź tam usiąść do Huberta, co nie, a ja zaczynam już lekcję, co nie, no to dobra, to ja już zaczynam lekcję, no i to na razie tyle w temacie, co nie, ale dobra, idź tam usiąść, a wy uczniowie zapisujcie już lekcję, więc tak, lekcja 104. Pinokio, czyli jak zostać chłopcem.
No to dobra, hej, wypatrzcie koledzy, a jednak moja teoria, że Hubert ma dalszą rodzinę, okazały się być prawdą, co nie, no to dobra, no to jak, no to co robimy z tą dziwką, niech mi ktoś powie, może ty bajce psłysy i Kazio, co nie, no powiedzcie mi coś, okej, no to jak, no to dobra, podejdźmy do niej na przerwie, tylko bez gwałcenia jej jak z Pypi Pończoszanką, co nie, ale dobra, no to tyle na razie w temacie. To jak idziemy do niej zagadać na przerwie czy nie, no mi kurwa powiedzcie, okej.
No to dobra, co nie, ale weźmy jej nie gwałćmy, bo ja wciąż mam szlaban na wszystko, co lubię i nie mogę nic z tym poradzić aż do następnego roku. Pamiętasz, jak nasi ojcowie dostali szału dlatego, co się tam stało, pamiętasz to, Lolek, czy nie? No mi teraz to kurwa powiedz, okej, ale dobra, no to teraz możemy sobie porozmawiać, ale na przerwie, bo ta jebana kurwa Niemilska nam przeszkodzi, co nie? No to jak, no to dobra, no to tyle w temacie, idziemy porozmawiać na przerwie, a ty, Biceps i Kazio, powiedzcie coś mi, okej. No to jak, no to dobra, a właściwie Łysy ma rację, żeby nie denerwować Niemilskiej tej no jebanej kurwy, co nie, ale dobra, no to na razie, no to tyle w temacie, chodźmy tam dalej, dobrze, no to jak, no to dobrze, no to tyle teraz w temacie, co nie, no to chodźmy stąd, ale najpierw musimy poczekać, aż minie godzina lekcyjna, co nie, Łysy i Lolek, czy nie, no mi powiedz, dobrze, no to dobra, no to tyle w temacie, to jak ja tam poczekam godzinę, ale niech teraz Kazio coś powie, okej.
No to dobra, ja tam też wolę nic złego nie zrobić, co nie, ale dobra, no to dobra, no to na razie tyle w temacie, nie róbmy jej nic złego, okej, bo pani Niemilska znowu nam da karę i nasi rodzice też dadzą nam karę, co nie, no to jak, no to dobra, no to na razie tyle teraz w temacie, co nie, nie róbmy nic złego jej, okej, bo znowu będziemy mieli karę, co nie, ale dobra, no to może poczekajmy aż do końca lekcji i wtedy ją o coś spytajmy, okej, no to dobra. No to na razie tyle w temacie, czekajmy do końca lekcji, cześć.
No to teraz, no to teraz, no to dobra i właśnie tak zakończamy trzecią część z Aliny Wampirzycy, co nie, no to dobra, no to na razie tyle teraz w temacie.
Co nie, no to dobra, no to na razie tyle teraz w temacie, no to jak no to idziemy teraz już skończyć ten no odcinek, co nie, ale dobra, no to koniec na razie odcinka, ale w następnym też pokażę coś ciekawego, okej, no to dobra, już zakończam odcinek, no to tyle w temacie, do widzenia, papa, cześć.